Co mówisz?
Mówię, że żeby to wyrzucić, całe zrobić jakoś elektrycznie sterowane. Od czegoś dobrać, nie?
No to tak też miałem taki pomysł, żeby to przerobić, bo tu zawsze mamy problem właśnie, że są wycieki z tych rozdzielaczy. No to już jest wypracowane, podejrzewam, i dlatego.
Nie wiem, czy nie pleksem nie obciąć tych linek.
Ale nie, chodziły one, nie? Czy nie? Czy ciężko?
No nie wiem, no właśnie. Tak nie sprawdzałem.
No to było łamane, czy się łamało jedno?
To?
No.
Łamane nie ma w ogóle tego. Linki chyba nawet nie ma. No nie ma. To jakieś takie inaczej, nie? Rozwiązane.
Albo przerabiane było, ale tak każde tak samo jest?
No.
No.
Ale to mi się wydaje, że to powinno być inaczej. Ogólnie. To jest chyba oryginalne, a te są przerobione jak w tamtym. A to jest...
Nie, to jest łamane.
Nie, to może?
Łamane jest, łamane, bo to się nie jest łamane.
Ale tam były inne takie w tych 71, te właśnie do kręcenia. Te zaworki.
Takie same są.
Tamtym rozdzielacze by trzeba było zobaczyć.
Pokaż, tu z dwóch stron jest takie płaskie, czy z jednej? Z dwóch?
Z dwóch stron, no.
No to tam jest z jednej strony płaskie, a z drugiej okrągłe. To tym się różni.
Ja wiem, że wtedy przekładałem to. Siebie jak robiłem.
Wyczyścimy gwinty od śrub mocujących kabinę i popryskam odrdzewiaczem. Niech to trochę się spenetruje przed odkręceniem. I tu z drugiej strony. Teraz jak nie ma zbiornika, to jest dobre dojście tutaj. Ziemi się tutaj zapchamy. Dobra.
Aha, tą wiązkę jeszcze trzeba będzie wyciągnąć, nie?
Którą wiązkę?
To z tyłu jest u ciebie.
Tutaj trzeba wyjąć dywanik, żeby dojść do tych śrub, które trzymają kabinę.
I próbujemy, czy się uda. Poszło. Jeszcze jest taka duża podkładka, ale to zostanie. I jeszcze tam. Ale jak tu poszło, to tutaj powinno jeszcze lepiej pójść, bo widzę, że śruba lepiej wygląda. Elegancko. Nakrętki, podkładki wezmę i schowam, bo żeby się nie zgubiły. Którą? Dalej nie? To co, nie ruszać jej? Ciągnąć czy co? Tutaj jest dodatkowa pompa elektryczna do układu kierowniczego w razie awarii silnika, to możemy przełączyć i możemy wtedy kierować sobie, czerpiąc energię elektryczną. Takie awaryjne rozwiązanie. Tu jeszcze trzeba odłączyć linki od jazda przód tył i od jazdy od sprzęgła. To jest od sprzęgła. Chyba że od sprzęgła tutaj. Ale tu odłączymy wszystkie przy rozdzielaczu, bo tak i tak musimy to rozebrać. I co, poszły te kable? A ja tu odkręcę tą pompę, to nie będzie mi przeszkadzała, żeby dojść do linki. Tak i tak to będziemy wyrzucali. Ten cały układ. Jak idzie wszystko?
No to akurat bardzo dobrze poszło. Żebym tu wykręcił tylko zabezpieczenie i...
No i dobra. A gdzie tą lampkę położyłem przenośną?
A te śrubki to tu kładziesz wszystkie?
Tutaj do organizera rzucaj, no.
O, wiązka silnika cała wyszła.
Tu jeszcze jest śruba, ale nie wiem, czy pójdzie.
A on ma radar?
No.
Ma, no.
Ma. Jeszcze ten plus.
A, plusowy jeszcze został?
No i co? To w sumie. No i ten wałek wąs.
No i wałka, bo on, wiesz, ma na linkę, nie ma na ten, nie? Na cewki.
Masz dobrą lampkę w tej kamerze? Nie masz, nie?
Tu nie mam lampki w tej kamerze.
Bo ciekawe jak z tamtej strony, czy wszystko, czy nie wszystko, ale chyba jeszcze trzeba od kabiny tam odkręcić linkę od biegów.
Czekaj.
Od tego uchwytu.
Ale to tam jak gdzie Rosja kręci.
Z tamtej strony, no.
No.
No bo tutaj to nie wiem, to mam porozkręcane.
A gdzie tu? A tu.
To nie wiem, a ta wiązka też pewnie gdzieś jest przykręcona.
Nie, ona jest już przy skrzyni, to tylko wchodzi do tego.
Ty mówisz, że ją odjebać?
A do kabiny nic nie.
A chyba tak. No bo tamta co idzie na światło to jest od góry przykręcana.
To tamtą trzeba na światło.
Ona jest od góry za zbiornikiem.
No to ją trzeba rozpiąć. Tak?
Nie, nie, to z kabiną zostaje wszystko.
Aha. No to chuj.
Choinkę przywiozłeś?
Tak.
A ja miałem jechać, kurde.
Gdzie?
I co, udało się odkręcić?
No tylko poduszkę jedną. Zostało.
A, tamta. To trzeba nagrzać, nie?
No tak.
Czy jaki macie pomysł?
Poszedł jeszcze po quicka i nie wiem, próbować będzie chyba.
Ale udarem nie idzie, czy ręcznie też próbowaliście?
Udarem. Ręcznie nie próbowaliśmy.
No i to zostało tylko to, tak? I co, jutro ją zdejmiemy, umyjemy ładnie go.
No tak się zastanawiałem, wjeżdżają ciągnikiem i na warsztat i nie myją?
Nie, ale... Bo teraz Kuba, jakbyśmy go tak naprawdę chcieli umyć, to tylko z boku, a z góry nie umyjesz.
No tak.
Dlatego ściągamy kabinę, żeby ładnie go umyć, wtedy dopiero...
A i tak kabinę trzeba będzie umyć, i tak trzeba będzie umyć.
No.
No tak, no ale...
No ale pierwsze co rano musisz pospawać tamten ten jakoś tam. Tą kulka tu leży.
To się zrobi. Rano.
Ale tak sobie myślałem, jak wjeżdżaliście nim na warsztat, mówię. Wjeżdżają na warsztat nieumyty, ani nic.
Grzejemy to?
Możemy.
Ale jednak się plany zmieniły. Jednak mnie nie zaskoczył.
Tu zrobimy wszystko, Kuba, od razu, żeby to, wiesz.
Na to remont wizualny, czy nie będziesz chodził z nim na razie?
Na razie szukamy lakiernika, czy się
Jakiś zgłosi. <laughs> Chętny.
No a do tamtego byłeś kiedyś? Do tego co tam blisko mieszka?
Nie byłem jeszcze tam, muszę do niego zajechać. Nagrzejesz ją, to pójdzie zaraz. Czekaj, to wezmę wiązkę.
Was?
Wiązkę wezmę na bok, no teraz.
Chodzisz?
Lejemy wodą czy nie?
A po co? Kręć.
No pójdzie, to już pójdzie, jak już masz czerwoną, to...
Jak? Chodzisz?
Ja nie przyjebał tylko palnikiem.
Idzie?
Bateria zdechła.
Ale poszło, nie?
No, ruszyła się.
No to jak ruszyła, to pójdzie. To było w ciągniku, to chyba złom. Do czego? To tam połóż tam pod stołem. Odkręciliśmy tutaj tą lampę. Tu jest trochę inne rozwiązanie niż w tych naszych, bo to jest 7140, a w 72 jest trochę inaczej. Był problem z tymi śrubami, żeby je odkręcić na imbusach. Jaki tu mówiłeś był imbus? Calowy?
3 16? No sprawdzę. Tak.
I to musieliśmy odkręcić, żeby ten boczek zdjąć. Ten panel osłaniający. Tutaj przychodzi, musieliśmy zdjąć, żeby ten boczek odkręcić, bo tu jedna śruba jest pod spodem, wtedy będzie lepsze dojście tutaj do poduszek ogólnie.
No.
I chodziło wszystko o tą jedną śrubę. No jutro już nim wyjedziemy, tak kabinę się zdejmie, umyję go. I może wystarczyło czasu, to by chociaż zajrzał, zobaczył, co w tej skrzyni. Dobra. A tutaj dodatkowe widzę, że jest do tej pompy, która była elektrycznie, ta cewka zamocowana.
No bo ten kabel szedł. No tamten kabel szedł do tej.
No.
Ten co wisi.
No tak, tak, bo to jest, no, żeby załączyć elektromagnes. Gdzie chcesz to wyrzucić?
No na razie to bym dał, nie? No przecież jutro trzeba jechać tym, nie?
To do kabiny od razu rzucimy, czy nie?
No, to może do kabiny będzie wsadzić.
No ale no to i tak do wyjazdu trzeba to wyciągnąć.
A co za przeszkadzać będzie w kabinie, jak będzie leżeć już? Możemy to wyjechać.
No, to do kabiny można wsadzić, bo tu już nie będziemy wchodzić do kabiny, nie?
Chyba że coś będziemy robić.
Tutaj odkręciliśmy i tak się rzuciło nam w oczy. To normalne jest zawsze, tak mamy, że takie o-ringi są zamontowane. O.
Dawaj. No to stawaj na drabinkę, będzie się podało.
Tak samo tutaj.
Trzeba te śruby gdzieś tu były. Czy zabrałeś?
Śruby zabrałem już.
Kurczę.
To najlepiej do kabiny niech sobie to leży. Bo tutaj podłoga nie jest odkręcona, także to co może leżeć bezpiecznie w kabinie.
No ale tam pod spodem taki
Szewki?
Z szafki to jest, no.
pierdziawka jest na dwie wsówki, do czego to służy? Nachyl się i tam przyświeć. Do podłogi jest przykręcony. Tu.
Nie widzę.
Tu jest, tutaj nad zbiornikiem, nad pływakiem. Jak jest pływak, to jest takie coś.
O tu, o tu, o to. Co to, jakiś wręczek? Widzisz?
No i w środku jak podłogę podniesie, to też wystaje tam taki jakiś coś. I to było podłączone pod światło z tyłu.
Jakiś przełącznik jest? Gdzie to jest?
I tam się patrzy.
Tu?
No.
Tu jakiś przełącznik ktoś zamontował, albo to było oryginalnie? Do świateł czy do czegoś, nie?
To może jakieś awaryjnie że światło włączasz?
No nie, może nieraz było, że nogą długie, krótkie się zmieniało, ale to...
No tu było załączone. Do tyłu, do tej kostki to masz przyczepy. Tam wiesz, to kabel idzie, nie?
Aha, a to może, to nie wiem, to jakaś... Nie wiem, czy to jest oryginalne, pierwszy raz to widzę.
No kabel taki upuszczony tam do tyłu jest. Do tej kostki wchodzi taki biały.
A może on, wiesz, miał dodatkowy jakiś osprzęt, bo te ramy były tu do pługa, tamto, to może było coś do tyłu jeszcze dorobione. Gdzie ja mam tą blachę? Szykuję paczki do odesłania, bo jutro ma być kurier.
Ty, a ten grill to metalowy jest?
Chciałem to jeszcze pokazać. Co?
Ten grill?
Nie! Nie, to jest z twardego.
To czemu on taki ciężki?
No bo ta siatka, tamto. Ten zmiennik nie pasuje, bo tu nam wadzi. Wadzi nam obudowę. Bo tu wszystko by pasowało na koło zamachowe i taką blachę dokupiłem. Gdzie ją położyłem? Też do odesłania. I w sumie prawie byłoby dobrze, bo mam taką blachę, żeby to zamocować. Z tym, że też tutaj jest różnica w otworach, że te otwory są przesunięte. Te otwory, które to tutaj, te pasują, a te są przesunięte i tutaj by mi nie pasowały, bo tu jest tak samo, tu jest tak samo jak tutaj. Ale to blachę byśmy taką może dorobili. Ale jest problem tego typu, że tam obciera, tak jak pokazywałem. Także to jest do zwrócenia. Bo jak to założymy, tutaj wszystko fajnie nam pasuje. Tu byśmy po prostu dali tylko dystanse, przykręcili tu i tu i taki był plan, że to będzie działało, ale teraz przymierzyłem to w obudowę, bo wcześniej nie było tej obudowy, tego dzwona i nie wiedziałem, że to będzie przeszkadzało. Także to odpada, trzeba to odesłać. A ten stary jest tutaj. Stary damy do sprawdzenia i regeneracji, bo on ma trochę inne mocowania, ma taką blachę tutaj inną. Ale niestety to jest niedostępne na tą chwilę. Także pakuję te części, jutro kurier je zabiera. Jeszcze muszę te linki spakować do odesłania. To do innego dostawcy i pompę spakować, która się blokuje podczas, no przy skręceniu. To muszę zapakować do reklamacji.
Żeby jakby Tego kabinę, żeby nic nie wyrwało.
Która linka?
No widzę.
To od gazu będzie chyba.
No to weź ją.
To nie jest...
To niech ją tam przełożę, bo nie mogę ich pociągnąć.
Od gazu?
To bieg przed tył chyba jest załączenie, przed tył.
To będzie przód tył. Może. Tu nie przejdę.
Czekaj, nie, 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 nie ciągnij.
To przód tył jest?
No.
Mogę?
Nie.
I odkręcam ponownie tą pompę i teraz ją pakuję do odesłania na reklamację. Dziwna sprawa, bo wyciągnąłem tą pompę, skręciłem sobie tutaj czterema śrubami, żeby sprawdzić, czy się obraca. I normalnie ona mi się obraca po skręceniu. Czy po prostu jak cała płaszczyzna dociska, to wtedy się ona kleszczy? Jeszcze raz ją spróbuję zamontować. Kilka prób już robiłem przykręcenia tej pompy. Z dokręconymi śrubami nie obrócę, lekko poluzuję śruby. Mogę obracać. Także zaciska tą pompę, gdy jest całą płaszczyzną dociśnięta do obudowy. Także nic, pakuję ją, odsyłam, zobaczymy, co oni powiedzą na ten temat. Chłopaki przywieźli oś.
Góry!
Jeszcze! Do przodu! Dobra! Na dół!
Tutaj chłopaki mi wstawili ten korpus. Tu będę chciał troszkę spawarką napawać, bo są wybite gniazda, żeby ta kulka lepiej siedziała. Nie wiem, czy to coś da, ale spróbujemy. I tak to wyszło ostatecznie po obróbce.
Czekaj, już wyrzucę to.
Przygotowujemy sobie pasy, żeby zdjąć kabinę. Według instrukcji to jest pokazane, że ściągamy w ten sposób. Że musimy przełożyć, gdzie to jest? Łańcuchy przez słupki tutaj. Zdjąć dach i łańcuchy tu przełożyć. Ale tutaj są przewody od klimatyzacji. Tam są przewody od nagrzewnicy.
Łapnie go.
My zrobimy trochę inaczej tutaj. Co? Przełożyłeś?
Nie no, czy go łapnie ktoś tam, no. U góry.
No idę tam go złapię.
Bo jak w tym czarnym montowaliśmy kabinę, to nie było błotników. To było łatwiej. I tam są uchwyty inne na lusterka, to łapaliśmy za te uchwyty, bo to wersja Pro, to inne uchwyty były.
A tu mało, to jest grubszy.
Dużo jeszcze go masz?
Ten krótki. No, jeszcze troszkę. Dobra, jest.
Nie no, ty, idealnie pasuje. To można chyba ten sam pas wziąć, tylko weźmiemy ten, nie? Spinkę tam, a nie przełożymy spinki.
Nie.
Nie, bo musimy bez tego przekładać, bo tu jest bardzo wąsko.
Tak naprawdę to możemy wziąć drugi pas i możemy te dwa do kupy związać tak o, u góry bez spinek. To zrobić.
No, związać albo spinką, no to się już coś tam wymyśli.
Dobra, ten, nie drugi. A drugi wbrałeś?
Położyłem go na przodzie. Bo tam właśnie były tutaj uchwyty wersji Pro. Takie mocne na lusterka, to łapaliśmy tutaj pasy i ściągaliśmy, a tutaj jest takie trochę inne lusterko.
Przy montażu już będą uchwyty.
Nie no, to się przerobi te uchwyty, bo te lusterka w Pro są wygodniejsze, nie?
Te się nie urywają. Też, bo te się urywają.
Tu na dachu normalnie jest ten, mech. A też nie ma wszystkich szpilek, jakieś dziury porobione.
To będzie problem.
Co?
To nie ma takiej dziury.
Tam nie ma dziury?
No. Dużo lepiej bloki spasowane.
No tu jest bliżej, mniejsza szpara.
Jest wąska, tam jest większa.
Trzeba jeszcze blokadę parkingową cofnąć, bo linka jest zdjęta i nie ruszymy ciągnikiem. Jak tutaj to? Tak, wszystko idzie. Tutaj jest ta blokada. No i zabieramy go stąd, żeby zdjąć kabinę. Wszystko jest odkręcone. Muszę mu pokazywać. Na dół! Dobra, do przodu. Góra! Zamykaj! Góra! Do przodu! Do przodu daj! No i teraz góra! Może trochę zamknąć. Góra! Zamknij! Dobra. No i wyjeżdżamy. Daj niżej go.
Trzeba kobyłkę podstawić. Sunęła ta znowu. Dobra, oprzyj!